Nazywam się Ania, jadę z numerem 186, no i przyjechałam z Gdańska.
10 sekund, żeby pojawić się na starcie na czas. I ruszyli. Powodzenia.
A, czyli do domu jedziesz?
Jadę do domu i to w sumie jest taka myśl, która trochę mnie napędza.
W ogóle jedziesz po terenach teraz, które znasz, na których trenujesz, na których jeździsz?
Nie, na tych terenach nie byłam. Wcześniej jeździłam trochę po Borach Tucholskich, gdzieś wzdłuż Mierzei.
A tutaj nie, tak?
Tutaj nie jeździłam jeszcze.
Piękne te pagórki macie tutaj. Z zazdrością oglądam.
Tak, czasami można wypluć płuca, ale... <laughs>
Ale pięknie jest. Debiutujesz?
Tak, to jest mój pierwsza Pomorska i pierwszy ultramaraton w ogóle.
No bo są takie trzy stopnie debiutantów. Są tacy, co jadą pierwszy raz Pomorską, są tacy, którzy jadą pierwszy raz w ogóle jakiekolwiek ultra, ale są jeszcze tacy, którzy jadą w ogóle pierwszy raz z jakimkolwiek numerem przypiętym do roweru.
No to mam 3 razy ten.
Czyli czy jesteś debiutant, debiutant, debiutant. Nigdy w żadnych zawodach nie jechałaś.
Nie, nigdy, nigdy. Kiedyś mi się zamarzyła Pomorska.
No właśnie, ale miałaś jakieś wyobrażenia przed startem? Coś tam pewnie czytałaś, oglądałaś, słuchałaś.
Czytałam, oglądałam.
Te wyobrażenia, które miałaś, jak się ma do tej rzeczywistości?
Jest to całkiem dobrze. Wydaje mi się, że trafiłam po prostu na odpowiednie osoby. Bo jak widać też nie jestem strasznie zapakowana. Dzięki czemu jest mi łatwiej. Chociaż nie wiem, czy kolejnym razem nie zdecydowałam się na inny rower.
A co masz na myśli?
Wiesz co, przez ilość piachów, które tutaj są, na gravelu czasami przemknąć jest ciężko.
Czyli MTB jednak raczej.
Raczej MTB bym wybrała.
Grubsze opony.
Oglądałam właśnie różne filmiki, pomorskie relacje i tak dalej. Jak ludzie się wypowiadali o swoich doświadczeniach. I cieszę się, że jest piach, a nie błoto.
Przyszła ta burza w nocy, nie wiem, gdzie tą burzę spędziłaś. Tutaj właśnie kolega powiedział, że woli jednak to niż w tej burzy jechać.
Nie burza chyba minęła wczoraj, bo jeszcze jechaliśmy taką niedużą ekipą, zatrzymaliśmy się w Jacie.
Suszy.
Jak zobaczyliśmy właśnie chmury, które się ta burza nas ominęła, jak wyjechaliśmy, to jedynie ciut pokropiło.
Aha, czyli jakoś bokiem przeszło, okej.
Tak.
No bo tu różne relacje były, niektórzy nawet grad mieli, także różnie bywało, okej.
To nie, to akurat mnie to minęło, jedynie załapałam się już dużo kałuży.
Ale jechałaś właśnie potem po mokrym trochę, tak? Już po śladach burzy.
Tak, tak. Ale to już tam jakieś ostatnie 50 km na wczoraj. Więc to jest taki dystans, który można sobie cierpić, biorąc pod uwagę, że wszystko chlapie na komputer.
Tak. Miałaś jakiś plan na tą imprezę? Coś sobie rozplanowałaś na starcie? Jak ten plan wyglądał mniej więcej?
Ja w ogóle zaczęłam swoją podróż z bratem. Niestety nie dał rady. Trochę zrobiło mi się mega przykro i nie ukrywam, że mnie to podłamało, bo wiedząc, że mój brat niestety nie dał rady, zostałam na 100 kilometrze bez wsparcia takiego psychicznego w sumie, bo
Na którym zrezygnował? Kilometrze?
na 100 kilometrze.
Na setnym, okej.
I psychicznie było mi z tym mega ciężko, ale stwierdziłam, że doczołgam się do Drawska. W międzyczasie znalazłam nocleg. W ogóle później okazało się, że było tam dosyć dużo naszych uczestników. Zatrzymałam się, a miałam jeszcze 30 km. A planowałam, żeby robić tak po 170 km dziennie. Ale to właśnie z tego względu, że żeby sobie zoptymalizować tą podróż. A jak jechałam pociągiem właśnie z Gdańska do Czarnocina, to usłyszałam bardzo fajną kwestię, że ty masz plan na Pomorską, ale pytanie, jaki plan ma Pomorsko dla ciebie?
<laughs> No tak, to słynne zdanie ojca dyrektora, tak.
Nie ukrywam, że pierwszego dnia było mi mega ciężko.
No jak zostałaś sama, no bo rozumiem, że miałaś taki plan, że będziecie we dwójkę jechać, wspierać się, tak?
I nie ukrywam, że właśnie z tą myślą było troszeczkę ciężko. W Drawsku wiedziałam już w sumie, co robię dalej.
No właśnie, super, że nie zrezygnowałaś, to bardzo fajne.
Nie, w sensie jestem trochę zawzięta i miałam taką świadomość, że po to tu przyjechałam, żeby to skończyć.
Jakbym na 80. kilometrze cię zapytał, bo ja często tak jak ktoś idzie w dwójkę, to pytam dziewczynę na przykład, czy wyobraża sobie jechanie tego sama. Zwykle odpada odpowiedź nie, to ty byś pewnie też powiedziała nie, a teraz jedziesz sama, tak?
Też nic nie szkodzi, bo ważne jest też wiedzieć, kiedy trzeba zrezygnować. I jeżeli ciało bądź głowa ci na to nie pozwala, to może zrezygnuj i spróbuj kolejnym razem. Wydaje mi się, że ważniejsze jest, żeby się po prostu nie poddawać i podejmować te próby, jeżeli się chce. Ale plan na Pomorską miałam i w sumie bardzo dobrze się udał, a nawet ciut lepiej, bo drugiego dnia nie mogłam znaleźć noclegu za Czarnym Wielkim.
Gdzieś tam do mnie do trasy dołączyła się Grażyna. I to było super doświadczenie, bo dzięki niej też jechałam z dodatkowymi innymi ludźmi i mega budowało mnie to w ogóle na duchu. Wiesz, jak masz towarzystwo, jest znacznie łatwiej. Czy pogadasz, pośmiejesz się troszeczkę i zapominasz o tym, że jakiś ból ci doskwiera. A jednocześnie rozkoszujesz się tym czasem na rowerze. I to było mega fajne. A w momencie, gdy byliśmy pod altaną, udało nam się właśnie dzięki Michałowi z Krakowa odnaleźć nocleg. Więc mieliśmy plan, żeby wspólnie po prostu pojechać na 100, przepraszam, na 357, to był strzał w dziesiątkę, bo nie ukrywam, że wcześniej jak sama myślałam o czymś, bo bym raczej celowała w 330, 340, a w grupie jednak te zmęczenie też troszeczkę inaczej przebiega.
No tak, szczególnie jak osoby jadą mniej więcej tym samym tempem, bo podłączyć się do kogoś szybszego, to można się zajechać.
Dzisiaj się trochę rozłączyliśmy, bo każdy z nas już gdzieś ma w głowie trochę dom. Każdy z nas inaczej fizycznie, no dzisiaj jest po prostu sprawny. Ale myślę, że była to piękna przygoda.
No właśnie, to mówisz, tak w czasie przeszłym była. Kiedy poczułaś, że to ukończysz i że właściwie to już powoli to już jest to?
Wczoraj. Wczoraj jak dojechaliśmy na nocleg, w sumie jak na nocleg to już byłam święcie przekonana, że to skończę. Natomiast jak spotkałam Grażynę, mniej więcej, zaczęłyśmy więcej rozmawiać, bo to trochę sprawiło, że poczułam się silniejsza, bo miałam taką świadomość, że dobra, spróbuję sama, pojadę, ale jak wiadomo, jeżeli człowiek lubi towarzystwo, to trudno mu gdzieś tam w głowie z tym właśnie przebrnąć ten etap, że no kurczę, jedziesz sam. No i dzięki właśnie temu, że byliśmy grupą, poczułam się trochę silniejsza.
Dlaczego akurat Pomorska? No może oprócz tego, że to po prostu twoje rejony.
Nie marzył mi się żaden inny ultramaraton. W tym pierwszym ultramaratonie właśnie usłyszałam jako Pomorskiej. I jak zobaczyłam zdjęcia z relacji ludzi, to miałam takie, chcę tam być. Chcę być po prostu częścią tego, że ludzie jadą razem, bo słyszałam dużo pięknych historii, jak się ludzie wspierają na trasie.
A kiedy to było w ogóle?
Ojej, ze 3 lata temu.
Kiedy usłyszałaś o Pomorskiej? Te 3 lata temu. To fajna historia, czyli to taka realizacja takich marzeń sprzed wielu lat.
Nie ukrywam, że cieszę się, że to marzenie zostało spełnione.
Dlaczego ty właściwie to robisz?
Dlaczego?
No,
Bo jazda na rowerze sprawia mi mega przyjemność. Kiedyś od mamy gdzieś tam usłyszałam właśnie w jej relacjach, że kolarstwo romantyczne to piękna rzecz. Trochę się tego trzymałam, bo stwierdziłam, że to powiedzenie jest naprawdę świetne.
to jest takie kolarstwo romantyczne właśnie.
To nie, ale dzięki temu zaczęłam spędzać więcej czasu na rowerze.
Ale jak to nie, co masz na myśli?
Wiesz co, bo teraz to ja nie mam takiej myśli, że jadę i tylko podziwiam. Trzeba dobrnąć do celu, a nie jadę tylko beztrosko.
No dobrze, a mogłabyś sobie wziąć traka takich zawodów i po prostu go przejechać sama. Jak jest różnica?
Dla mnie osobiście jest, bo nie ma ludzi. A w tym wszystkim chodzi też o ludzi.
To bardzo wiele osób podkreśla i tą atmosferę, nie? I to też poczucie bycia częścią takiej społeczności, nie?
Tak. No ja uważam, że to jest świetne, bo naprawdę czy dostałam wsparcie od innej grupy, kiedy czułam się, że jakby jestem z tym sama. Jednocześnie spotkaliśmy już pierwszych uczestników pomorskiej pociągu, więc też troszeczkę porozmawialiśmy na takie tematy. Teraz właśnie dzisiaj na jednym zjeździe poszła mi dętka i miałam tylko jedną łyżkę, więc nie byłam w stanie sobie sama z tym poradzić. No i zatrzymał się Kamil, który też mi pomógł.
O, to fajne jest, nie?
No i to jest świetne, bo ludzie po prostu chcą być ze sobą.
Słuchaj, bardzo ci dziękuję za przemiłą rozmowę. No i miło było poznać i rozumiem, że widzimy się na następnym ultra.
Dzięki bardzo.
Nie wiem jeszcze na jakim, a na jakim się widzimy? Gdzie się wybierasz?
Jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie wiem.
Na razie spełniam swoje marzenie.
No to głupi, głupi moment na pytanie trochę. Trzymaj się, powodzenia.
Dzięki bardzo, cześć.
Na odjezdnym poproszę o tak zwane epickie machnięcie do kamery. Trzymaj się. Cześć, cześć.